Co mi pomogła COLVITA. Od dziecka miałam problemy z kręgosłupem, bo bardzo szybko rosłam i pojawiły mi się różnego rodzaju wady. Całe życie się bardzo nacierpiałam, ale odkąd stosuję Colvitę i korzystam z usług fizjoterapii, bo to jest u mnie regularne, i masaże, i fizjoterapia, osteopatia, to nie borykam się już z bólem, a jestem coraz starsza. Nie, tak mówi mój PESEL ponoć, a mój fizjoterapeuta mówi, że lubi ze mną współpracować, bo pani to jest taka giętka i na pani kręgosłupie lekko się pracuje. Także chyba coś w tej Colvicie jest, prawda?
COLVITA to nie jest dla mnie suplement. Jest to po prostu kawałek mojego życia, który zmienił wszystko. Zmienił o tyle, że miałam problemy ze stawem biodrowym i często, gęsto czułam ból w tym stawie biodrowym. Stosując Colvitę, zupełnie o tym bólu zapomniałam. Ale też dzięki Colvicie można poczuć się znów jak młoda osoba. Ma się ochotę do życia, do zabawy, do gier, na przykład do tenisa. I to jest właśnie magia Colvity. Ona nie tylko wspiera, ale przywraca pewność siebie i radość życia.
COLVITA zmieniła moje życie. Z osoby, która ciągle chorowała, miała olbrzymie problemy z bólem kręgosłupa, stałam się osobą sprawną i żyjącą bez bólu. Jak zaczęłam stosować Colvitę, byłam na zwolnieniu lekarskim, miałam złamaną nogę. Po 6 miesiącach udałam się na badania okresowe, żeby wrócić do pracy zawodowej. Badanie robiłam od ponad 20 lat w tej samej placówce. Pierwszą osobą, która zobaczyła moje nowe wyniki krwi, był kierownik laboratorium. To on mi zwrócił uwagę na to, że coś się zadziało. Nawet wtedy nie przyszło mi do głowy, że to mogła spowodować COLVITA. Efekt, którego oczekiwałam, czyli zaprzestanie bólu kręgosłupa, nastąpił po 9 miesiącach. 9 miesięcy systematycznego stosowania Colvity. Długo? Może tak, może nie. Dla mnie niedługo, dlatego że leki przeciwbólowe brałam 25 lat.